Yo, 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 yo! Witam Was bardzo serdecznie. Mam dzisiaj dla Was przepis na kremową zupę, która świetnie zapycha żołądek. Jeżeli macie ochotę zobaczyć, jak to przygotować, to zabieramy się do dzieła. Będziemy potrzebowali jedną większą cebulę oraz ząbki czosnku, które przesmażymy sobie razem. Teraz pomidory w puszce i cebula, która służy nam do podtrzymywania naszych puszek, bo niestety nic nie chciało stać. Puszka cieciorki, puszka kukurydzy, przydałaby się świeża, ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Następnie mleko kokosowe, które zakupiłam w Lidlu. I teraz wielkie brawa dla naszej cebuli, która podtrzymywała nam nasze puszki. Kostka rosołowa, którą przygotowałam sama. Jak ją przygotować, zobaczycie w następnym filmie. Teraz wszystko przesmażamy, wszystko, cebulę i czosnek przesmażamy sobie na odrobinie oliwy. Do naszego garnka wrzucamy wszystkie nasze puszki wraz z zalewami. Tutaj zaczynam od kukurydzy. Teraz puszka cieciorki, pomidory, odrobinka wody, tak na oko, kostka rosołowa i teraz wszystko zagotowujemy i czekamy, aż nasza kostka się rozpuści. W międzyczasie mam kawałek ciabaty z Biedronki, która już jest troszeczkę stara i czerstwa i ta jedna kromeczka to jest na jedną porcję. Możecie to pominąć i zjeść po prostu samą zupę, ale raz kiedyś to chyba można. Gdy nam się wszystko zagotowało, przerzucamy naszą cebulę z czosnkiem i pozostawiamy ten tłuszczyk na patelni. Niech no nam się to wszystko przegryzie i przegotuje jeszcze, niech smaki przejdą. A my w tym czasie na patelnię po cebuli wrzucamy sobie nasze grzanki i ja zawsze lubię zrobić właśnie taką wersję, dlatego że później posypuję grzanki ziołami prowansalskimi i wtedy one mi się ładnie do tego, do tych grzanek przykleją. Możecie też usmażyć je na suchej patelni bez tłuszczu, ale wtedy musicie mieszać i uważać, żeby Wam się nie przypaliły. A w międzyczasie kubek z moją, <laughs> ufajdany kubek z moją kawą, z kotkiem i krówką, był jeszcze piesek, ale nie chciało mi się łapy obkręcać. Gdy wszystko się zagotowało, wlewamy całą puszkę naszego mleka i znów troszeczkę zagotowujemy. Teraz sobie wszystko jeszcze próbuję, ale będę doprawiała dopiero po zblendowaniu, dlatego że gdy zmiksujemy wszystkie te warzywa, to one dobędą z siebie jeszcze fajny smak. Teraz już jest dobra, brakuje jej tylko odrobinę soli i pieprzu. Nasze grzanki posypuję dość pokaźną ilością ziół prowansalskich, wyłączam gaz i zostawiam je na tej patelni.
No a teraz przyszła pora na zblendowanie wszystkiego na ciepło. Taka dymowa się tu zrobiła, że hu hu hu, nic nie widać, ale jakoś dałam radę. Doprawiłam to dosyć pokaźną ilością pieprzu, odrobinką soli i wędzoną słodką papryką, którą mogliście zobaczyć już w niejednym moim filmie. Półtorej wazóweczki do talerzyka. Mm-hmm. Grzaneczki. Niedbale jogurt naturalny. I koperek. Przydałaby się pietruszka, ale nie chciało mi się kuciapy do ogródka <laughs> ruszyć, więc musi być koperek. Tak prezentuje się gotowa zupa. Jestem ogromną zupiarą. Jak, mogli, jak mogliście zauważyć w niektórych foodbookach. Mam przepis na dwadzieścia zup, także jeżeli chcecie jeszcze jakiś zobaczyć, to dajcie znać, to coś dla Was nakręcę. Wiem, że to jest też bardziej na sezon jesienno-zimowy, ale mam takie coś, że muszę zjeść jeden ciepły posiłek. Jest to świetna alternatywa, aby zabrać to ze sobą do pracy. Naprawdę świetnie zapycha żołądek, jest to smaczne. Do pracy możecie wziąć bez grzanek, przelać to sobie w bidon, w słoik, w jakieś fajne y, pojemniki i naprawdę jest to świetna alternatywa na posiłek w pracy. Mam nadzieję, że spróbujecie, będzie Wam smakowało. Ja zabieram się za konsumowanie. Życzę Wam i sobie smacznego. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!